I witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Dead Space. Eee, uuu, money! To akurat o tym wiedziałem, tylko taki śmieszny dźwięk zrobiłem. Ha. Taki jestem śmieszny. Dobra, weźmy sobie to, bo tu zaraz możemy w coś pierdyknąć. A to jest fajna opcja. Zawsze. E, podkreślam, że możemy także na to nadepnąć i nas to rozwali. A, no tak. Cześć, Nikodem. E, nie radzę podchodzić do niego, kiedy ma te macki, bo on od razu nam po prostu łeb urwie. To jest instant kill wtedy. O, złoty półprzewodnik, świetnie. No ale kurde, potraciło się tych apteczek, wszystkiego. Tam ktoś stoi! Mogę cię zabić? Mhm. Chciałeś zostać modelką i cię nie przyjęli. Najwyraźniej. Nie zdziwiłbym się, gdyby było inaczej. dwadzieścia siedem tysięcy, świetnie, power nodów się nakupuje. Mało mam stazy. Ale bywa. Dobra, i co to było? A, dobra, to było. Teraz musimy właśnie tą antybak-, e, antybakterię, e, tą bak-, e, tego mopka właśnie sobie teraz wziąć. Dobra, ile mam tego? dziewięć, dobra. E, plazma katera będę jednak używać. Tu nie będę szaleć, bo wiadomo, to jest poziom hard. Och. Och. Nasyć me ciało tymi, kurde, rzeczami.
Personal log, Doctor Chalice Mercer. The specimen continues to respond well to my experiments. Its cellular fortitude, not to mention elasticity, is remarkable. Doctor Kyne, I'm sure, would disapprove. But I do not anticipate that issue as the good doctor is busying himself with the marker. As if that matters now. He has also succumbed to the same dementia that afflicted the colony. Only yesterday he told me he had spoken to his wife, but Amelia Kyne has been dead for some years. My subject grows restless. Patience. Your time is soon. Very soon.
<laughs> Uuu. Hehe.
Chlip. To jest ogólnie laboratorium tego ziomka.
Adding sample nine seven nine seven to chemical compound. Final mixing required.
Okej, teraz mamy właśnie końcową tą miksturkę, którą będziemy mogli sobie umieścić.
That's it, Isaac. Now you just need to...
This has gone far enough. Accept your part in the God's plan. Embrace your own extinction.
Warning. Life support system failure on medical deck.
Who the hell was that?
Please evacuate immediately.
Isaac, he's decompressed the entire deck, and I'm being locked out of those systems. All the air has been vented into space. You should be able to bring it back online from the security station, but you don't have much time.
No właśnie. Zasuwamy, zasuwamy, bo nie mamy powietrza. Wo tutaj się nie kłócimy! Jezus! No i kolejna apteczka cała poszła się rypać. Ja pierdyle. Idź mnie stąd. No i idziemy po prostu tutaj i tu klikamy. Ech, ten cieć musiał mnie chwycić.
You've got everything you need to make the poison. Now get back to the chemistry lab.
What you're going to do, do it fast. Can hardly breathe in.
You're cutting out, Hammond. I'm gonna try to switch over. <sighs> Shit. I lost the signal. I'll continue scanning for his location. You have to get that compound mixed.
Boże. Doszło w końcu do momentu, w którym pierwszy raz w tej, podczas tej rozg- kiedykolwiek grałem, doszło do momentu, gdzie nie mam naprawdę apteczek. A, czy ja chcę kupować? No pięć tysięcy to jednak trochę dużo. Ja zostawię sobie, tak jak jest. Dobra, wezmę te dwa power nody. Aha, ojciec ma kryzys wieku średniego i zasuwa bardzo głośno y, tym swoim motorkiem, także dosłownie męczy wszystkich sąsiadów. Oczywiście nie może po prostu sobie pojechać i... E, tak, zostałem przed chwilą...
I've got more intel on the atmosphere. A survivor's report says a massive creature entered the hydroponics deck from outside the ship.
Kurwa!
That's when the air quality began degrading. The survivor called it the Leviathan.
E, tak, zostałem przed chwilą poinformowany, że bardzo gło... te dźwięki, które mówiłem, że to niby ojciec jest. O, patrz i teraz. Mamy na maksa plasma cutter z siłą. E, te dźwięki, które niby mówię, że to ojciec jest na motorze, tak naprawdę to jest burza. No ale widzicie, tak to jest. Burza jak huknie, to jest strasznie głośno. A pomyślcie, co jest właśnie, jaka to musi być huk od motoru, kiedy on tak robi. <laughs> Nie może po prostu pojechać do przodu. Uj, ja pierdolę, jak huczy.
Zastanawiam się, czy naprawdę teraz nie ten, nie poodłączać wszystkiego, czy zakończyć nagrywania. Troszeczkę się obawiam, no bo kurde, pierdyknie mi mój internet i co? Internety pójdą sobie rypać się. Mam nadzieję, że to w miarę ładnie przejdzie, no bo na razie nie ma tu jakichś srogich deszczów, nie błyska mi nic za oknem, ale po prostu są głośne huki. To mnie trochę niepokoi. Dobra. I tutaj robimy ostatnią mieszankę.
Processing request. Please stand by. Final mixing complete. Please remove the capsule.
Yeah!
Let's hope that poison works.
No, wielki zły potwór.
Head back to the tram station and get up to hydroponics as fast as you can. Still no response from Hammond, so be careful. There's no telling how contaminated that deck is.
I'm beginning to truly admire your spirit, misplaced as it may be. I think, I think you should see the whole plan. You should not spurn the hive mind's offerings. You deserve to witness that at least.
Dobra, teraz właśnie ma, m-, mówi, że musisz zobaczyć yy, wie, Hive Mind, nie wiem jak to przetłumaczyć na polski, nazwę to Wielce Umysł. Wielce Umysł to jest taka wielka kreatura, którą odkopali właśnie podczas, yy, przy okazji markera, odkopywali i właśnie on jakby telepatycznie... Okej, jestem z powrotem. E, musiałem jednak przeczekać tą burzę, bo jak pierdolło, to prawie mi uszy w- odpadły. Tak mocno błysło. Na szczęście wcześniej już odłączyłem komputer od e, tej, od właśnie sta stacji wszystkiego, od kabli, po, odłączałem wszystkie kable możliwe jakie są. I bardzo mądrze, bo jak błysło, to ja nie jestem pewien, czy to dokładnie pieprzyło mi w dom. Ale jakby pieprzyło, to by poszło w piorunochronie i tyle by poszło z mojego pro całego procesorka. Dobra, e, Hive Mind, e, tak jak chyba mówiłem, tam Hive Mind to jest taki wielki właśnie robal, którego e, ma, e, odkopali razem z markerem i on telepatycznie się e, kontaktuje ze swoimi tutaj potworkami. Bo to nie jest tak, że one zachowały umysł, tylko one atakują właśnie na żądanie Hive Mindu. Tutaj sobie pozbierajmy te rzeczy. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Perhaps now you will understand. The work I have done must continue, will continue. I, Doctor Charles Mercer, shall serve as the catalyst to the salvation of our species. These specimens will return to Earth with me. I will spread their divine glory across the entire planet. I will leave you with my creation. Embrace the inevitable.
Dobra. Zobaczycie tutaj najwyższą siłę yy, plazma cuttera. Widzicie ten odbl- odbłysk?
Dobra. I tutaj go zamrozi-, y, zablokowaliśmy. Szybko, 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 szybko.
Freezing cycle activated.
Jej!
Freezing cycle successful. Transporting patient.
No właśnie, zamroziliśmy go i wysłaliśmy w próżnię. Niech se cieć radzi.
Let's just hope that's the last we see of that thing. I've managed to override Mercer's lockdown. There's a secondary tram station nearby, and you can take it to hydroponics. Let's just hope there's enough time.
I dare you. Kurde! <laughs> Ja tu gadam I dare you, a on mnie trafił. Plazma, właśnie tutaj ten contact beam wydaje się być dosyć słaby, bo jednak musiałem wykorzystać aż dwa pociski na takich małych, pierdołowatych przeciwników, ale wierzcie mi, to jest naprawdę dobra broń. Ona w większości przypadków naprawdę pomaga uratować dupę szybkim i efektownym unicestwieniem przeciwnika. U, money! Tysiak. Ile mam hajsu? Bardzo dobrze, trzydzieści tysięcy, to lubię. Lubię to. Ehm, dziesięć, dobra. <laughs> A co to tam? A coś tam leży? A to ja to chcę wziąć, jak coś tam leży. Tu nic nie leży. Oszukali mnie. Ha. No, taka jest metoda. Po prostu musimy zamrozić zioma i uciec. Perfidnie spierdylić. Ale fajnie, jakbym troszeczkę apteczek poznajdywał, bo kole-, przy tym kolesiu naprawdę dużo straciłem życia. Nie fajnie, naprawdę nie fajnie. Ej, train, sta-, train station. Dobra. Hajsik, oczywiście, hajsik zawsze. Ja nie chcę kupować apteczek. Jeszcze tak nisko nie upadłem. Ja chcę je pozdobywać. Dobra, idziemy dalej. Little Devotion. <laughs> Takie śmieszne. Kurde, ja pierniczę. Okej. Environmental hazard.
Jakby w tym tutaj pociągu było jeszcze poukrywane jej życie.
Hydroponics log, Doctor Elizabeth Cross reporting. I'm pleased to say that we're working close to maximum capacity at the present time. All flora is healthy and thriving, and food yield has created a surplus. I was going to pass the surplus on to the colony, but the captain has given a no-fly order. I want to note my opposition to that order. Everyone knows they're in trouble down there, and I don't see what denying them our surplus will achieve.
No. Uuu. Nie! <laughs> Z kibelka se wyszły ziomky. Muszę pozdobywać apteczki. Bo naprawdę niezłą mam tu pompę. O! <laughs> O wilku mowa. Świetnie. Podwójne, pojedyncze, jakiekolwiek. Chociaż najfajniejsze by były te potrójne, ale wiecie. Nie można mieć wszystkiego. Jak tam trochę dostałem po ryjku później, to się nadrobi. Dziwne są te spadki F P S-ów. One nie powinny następować w ogóle. No, ale widzieliście właśnie jaką, jaki błysk właśnie robi? Taki pciu! Na maksymalnym poziomie. Teraz będę używać so, y, usprawnię sobie jeszcze odrobinę line gun, y, na szerokość chyba tam mam do ustawienia. Z tego, co mi się wydaje. Contact Energy, fajnie. To jest amunicja właśnie do... Jezus!
Watering cycle initiated.
Your ass is watering. O, cześć!
Isaac. Good to see you in one piece. <clears throat> Don't take... The air's rotten. I gotta look at it. <clears throat> It's huge. You won't believe it. Shut itself in food storage. Crew that was on this deck, I think they're what's poisoning the air. They've been transformed. I saw one of them. Bloated, swollen. They're like poison factories. We need to take them out where we can still breathe.
Hammond! I thought you were dead. You need to get to cleaner air. You're not going to be able to help Isaac in your condition. Isaac, I'm scanning the area now. He's right. There's something really big in food storage. But I can't get a good scan. Monitor readings are off the scale. Be careful.
Śmie- Śmieszna sprawa, że te warzywa tutaj dalej e, są normalne, one nie są jakoś podmutowane. Dobra, czyli po prostu załoga e, tego statku.
That's the door to food storage. But I can't override the integrity lockdown. You have to destroy the pods to bring the air quality up. Then you can go through and use the poison on the Leviathan.
Tak, jak mówiłem, e, tutaj właśnie załoga jest zmieniona, tak jak powiedział nam tu Hammond, jest z, widział jednego właśnie z członków załogi, oni są zmienieni, e, rozsadzeni, rozbrzuszeni i oni so, tworzą e, tą, tą, tą truciznę w powietrzu. Dobra, co tu zrobię? Heh. Pojedynczy kontakt energii. Kupię sobie oczywiście Power Node. A może nawet i dwa. Okej, dobra. I ja tak to sobie tutaj kupię. Kupiłem sobie zacnie. Zapiszę w tym miejscu i niestety zakończę ten odcinek dosyć wcześniej. Wiem, że jeszcze tam zostało z cztery pięć minut do dwudziestu minut, ale niestety no... Wolę już tutaj zakończyć, bo potem nie będę miał po prostu miejsca. Chcę troszeczkę teraz na innych rzeczach się skupić niż nagrywanie. Tak więc do zobaczenia, na razie, pa!